Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy sobie 3 X-Raidy jednego dnia. Znaczy mam zaproszenie na 2, a dostanę na trzeciego. W ogóle zmieścimy się wszyscy w jednym lobby, tu już jest 19 osób. Raz, 2, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Chyba się zmieścili wszyscy, mam nadzieję.
Możesz powiedzieć o ważnych informacjach.
Dobra, to jest nieważne, ja jestem w lobby i o to chodzi. Mewtwo, jakie nas interesuje, to oczywiście Shiny, bo te Mewtwo, na które wróciły teraz na X-Raidy, mają <clears throat> Shadow Ball i Shiny z Shadow Ballem z dobrym IV jak najbardziej nam się przyda. Oczywiście również trzeba to złapać, mieć na trade, jak będzie szrotowe IV, bo taki Mewtwo jest, że tak powiem, unikatowy, ekskluzywny, prestiżowy, jest po prostu X-Raidowy. Do tego, jak pisałem jakiś czas temu na mediach społecznościowych, że zwiększyli mu base capture rate na 6%, to znowu wróciło na 2%. Więc zobaczymy, jak to się będzie łapało. 20 osób to pójdzie raz dwa. Dodatkowo kolejne informacje są takie, że przypominam o 20 października tego roku, ponieważ mamy PvP w Galerii Metropolia na poziomie -1 w strefie gier Rebel. I będzie można zgarnąć Pokecoinsy. Będzie można zgarnąć bon na całą kartę menu w Drukarnia Cafe w Gdańsku Głównym na Mariackiej. Będzie można zgarnąć żelki od Candy Shopa z Galerii Bałtyckiej. I będzie można zgarnąć powerbanki od firmy GP. O takie powerbanki, 10 000 mAh. I jeszcze można tak zrobić. O. I on się otwiera. Takie prestiżowe, ekskluzywne pudełko. I takie powerbanki też będzie można zdobyć. Mamy takich powerbanków 4. 3 są za podium i jeden chyba będzie dla najlepszego młodego uczestnika do 14 roku życia. Musimy to szybko zrobić, bo coś tu zaczyna kropić. Jest ogólnie dzisiaj mega zimno, czyli w niedzielę, wy to oglądacie w poniedziałek. I żałuję, że nie założyłem dzisiaj sobie dłuższej kurtki, bo byłoby mi o wiele cieplej.
Zawsze możemy skoczyć do domu.
I zaczyna padać? Czy mi się wydaje?
Kropi.
No kropi, kropi, kropi i zaczyna wiać, także nie fajnie. Dobrze, że kolejne wszystkie rajdy, które są do zrobienia, można na wszelki wypadek robić z samochodu, gdyby padało. No bo wiadomo, woda i kamera to nie są rzeczy, które się lubią. I tutaj nie ma co ryzykować, jeżeli chodzi o sprzęt, no chyba że ja mam jakiś lag, ale dobra, lag się skończył. Chyba że po prostu ja będę bez parasola, a Aga będzie pod parasolką, bo w samochodzie mamy chyba tylko jeden duży parasol. Dobra, mi tu schodzi. Jaka w ogóle jest pogoda? Nie jest windy chyba jeszcze.
Nie.
Nie.
2320, więc to jest dobre gówno. <laughs> Dobre gówno. To już jest na Lucky Trade'a tylko. I nie jest shiny. 2320, ale to trzeba złapać.
Ktoś krzyczy?
Nikt. To trzeba złapać i to trzeba mieć na Lucky Trade'a, bo to jest unikatowe M2.
Weź się zapytaj, czy ktoś ma shiny.
I palec mi się poślizgnął na kropelce wody. Super. I nie ma Excellenta. Siedzi? Już myślałem. Dobra, jeszcze raz. Golden raz. Kółko sobie ustawimy. Nie mam chyba wody na ekranie. A jednak mam. Cholera jasna. No niedobrze jest. Pysznie. Muszę... Aga, trochę tam pójdę. Dobra. Bo stamtąd wieje i lecą krople. O, od razu lepiej. Po prostu wiatr mi przeszkadzał, wiecie jak to jest. Raz, dwa. I wyszedł. To nie jest takie łatwe łapanie Mewtwo jak kiedyś na X-Raidach, bo jak mówiłem, on ma z powrotem 2% szansy podstawowej na złapanie. Było przez chwilę 6, wrócili z powrotem do 2. Nie wiadomo dlaczego, Niantic po prostu lubi sobie z nami trochę poeksperymentować. Dlatego zalecam po prostu trafiać cały czas ekscelenty. Bo jak widzicie, mimo że złota malina, excellent to i tak wychodzi. Jest mega zimno. Mega. Źle mi się rzuca w takich warunkach.
Poświęcenie dla Pokemona.
Źle mi się rzuca w takich warunkach. Mogę się cieplej ubrać, naprawdę.
Ja się przebiorę w samochodzie.
Skaczę. Ja przepraszam, że nie mam z wami kontaktu, ale ja się skupiam na tym, żeby taki Mewtwo był w mojej kolekcji i czekał na Lucky Trade'a. Oczywiście za takiego samego Mewtwo. Dobra, jest złapany. Fantastycznie. IV oczywiście jest szatowy, bo 3.20 to jest nic ciekawego. Ma Shadow Balla, a pora jest, jak widzicie, no 12, 11, 11. Co z tym można zrobić? Tylko dać Lucky Trade'a. No, sobie to podpiszę od razu. Shadow Kulka. Przez Sz. Shadow Kulka na trade'a to jest. A my widzimy się na kolejnym X-Raidzie, który zaczyna się o godzinie 13, jest godzina 12:05. Więc chyba pojadę sobie po kawkę. Zanim przejdziemy do X-Raida numer 2 dzisiaj, który będzie nagrywany niestety w samochodzie, bo raz pada, raz nie pada i to nie jest tak, że pada, potem 20 minut nie pada, tylko co chwilę. Minuta tak, minuta tak, więc ja nie będę wychodził. Woda, aparat, elektronika, te sprawy, to się bardzo nie lubi. Ale zapomniałem wam powiedzieć na pierwszym X-Raidzie, gdybyście nie zauważyli, Mewtwo na tym X-Raidzie już nie jest T6, jest T5, czyli nie jest tieru 6, tylko jest tieru 5 raidem. Bardzo dobrze.
Bo czasami ludzie na EX Raidy nie mogą przyjść, na przykład są w środku tygodnia. Na szczęście ten EX Raid, taki następny EX Raid, znaczy ten odcinek, ten X-Raidowy odcinek, jak i następny X-Raidowy odcinek są w niedzielę i to jest bardzo ważne. Ale również o czym zapomniałem wam powiedzieć na pierwszym EX Raidzie, za ile się wykluwa, Aguś?
Za minutkę.
Zapomniałem powiedzieć o tym, jakie są kontry, czyli że powinniśmy używać takich Pokémonów jak Giratina w formie Origin, jak Tyranitar, jak Mewtwo z Shadow Ballem, jak Chandelure, jak Gengar i mnóstwo innych Pokémonów. To wszystko możecie sobie znaleźć na GoHub Database, ja z tego korzystam i bardzo serdecznie polecam. Do tego Mewtwo bez boosta setka 2387, Mewtwo z boostem setka 2984 i takie by nas to najbardziej interesowało. Ja już nie będę kończył tutaj nagrywania i przychodził na następne nagrywanie, bo wykluwa się z 20 sekund. Z tego co tutaj w ogóle mega pada deszcz i nie wiem dlaczego. Niektóre osoby powysiadały z samochodów i pobiegły pod drzewo. A spokojnie z tych samochodów jeszcze sięga zasięg. Także ja już sobie włączę nagrywanie ekranu na telefonie, bo to jest... W tym momencie się wykluwa. I robimy EX RAID numer 2 i jeszcze dzisiaj przede mną EX RAID numer 3. Z tego co widziałem, ile tu jest osób, to myślę, że powstaną dwa lobby na pewno. Ja mam szemranego ziomka, widzę. Już widzę, że mamy do czynienia z Mewtwo z Focus Blastem. Po tym, co jest recommended tutaj na moim Battle Party. Ja mam to gdzieś, że to ma takie coś i ja sobie uzbieram, co ja mówię.
Już jest 20 osób.
Tak. I ja sobie, aha, ja nie wezmę, bo ja miałem jeszcze stare te lobby. Uuu, to inaczej to zrobimy. To ja wezmę recommended, ale ja sobie wezmę na Mewtwo Mewtwo. Po prostu z Shadow Ballem. Shadow Ball, Shadow Ball, Shadow Ball i Shadow Ball. A na koniec to, co mi tutaj zaproponowało, to po prostu to zostawię. Sami pewnie słyszycie w nagraniu również, jak wali deszczem. No przez to, że tu jest deszcz, tu jest chmurka, a tam już widzę na przykład bardziej w stronę Sopotu już się przejaśnia. I widzę, że w stronę Wrzeszcza też się przejaśnia.
W stronę Oliwy też.
No bo jak my tak tutaj siedzimy, tam jest gym, o tam jest gym, to tam jest Jelitkowo, tam jest Oliwa, tam jest Żabianka, tam jest Zaspa Przymorze Wrzeszcz. Tak to wygląda w takiej lokalizacji z takimi namiarami. W ogóle po tym EX RAIdzie, jeżeli Jarbiemu, który stoi za mną, wpadnie gówno, to od razu to gówno z Shadow Ballem robimy na Lucky Trade, mamy Lucky Trade'a i zrobimy sobie tego Lucky Trade'a. I wystarczy, że mu wpadnie gówno, bo ja już pierwsze gówno dostałem na pierwszym EX RAIdzie dzisiaj, także ja jestem zabezpieczony, jeżeli chodzi o tego Lucky Trade'a.
<laughs> Złapałam.
Nie zdziwię się, jak Jarbiemu wpadnie coś dobrego, bo Jarbi trochę ostatnio mniej grał.
Ja też.
I tego, i Jaga właśnie też. Plus Jarbi, żeby tutaj mieć ekstra, dostał zaproszenie od Agnieszki. Ja też jakąś wysyłałem? Wronie.
No.
I'm Passenger miałem, Boże, że mnie nie wywaliło teraz, nie? Problemy z tym GPS-em są, widzę, nawet po aktualizacji. Miałem tą aktualizację, Boże, proszę, nie, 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 nie. Dobra, bije, jest dobrze. Już się bałem, widocznie daleko nie podleciał. I nie jest to tylko problem, czy to Huawei, czy jakiś Xiaomi, bo już takie
O tych banach
osądy już, że tak powiem, słyszałem. O, jest Ryszard nawet, takie osądy już słyszałem. Nie. Jakiś czas temu robiliśmy rajd w Jelitkowie na 3 różne konta. Na 3 różne marki telefonów. Wyrąbało nas GPS-em w to samo miejsce na pętlę na pętlę tramwajową w Oliwie, a my byliśmy na pętli tramwajowej w Jelitkowie. Przypadek? Nie sądzę, on pije deszcz, Matko Boska. To było złe, co to dziecko zrobiło teraz. Dobra, Mewtwo spada.
spadło.
Zobaczmy, jakie CP. Zobaczmy, jakie CP. 2314, <laughs> jeżeli dobrze widziałem.
13.
Także dobry szrot. Nie jest shiny?
Zwykły.
Łagi też nie jest shiny. Tak, 2314, ale mimo to jest szrot. Trzeba się skupić i to złapać. Bo to jest cenny towar na Lucky Trade'y. Oczywiście nie dam czegoś takiego na Lucky Trade'a za coś innego. To musi być to samo za to samo w tym wypadku. To jest zbyt cenne. Tego mamy mało, bo tam mamy tak naprawdę to rozdanie, które teraz poszło na kolejną niedzielę. Pierwsza kulka? Dziękuję bardzo. To rozdanie, które poszło na następną niedzielę i potem jeszcze co, 4 rozdania i koniec jakoś.
No.
Tak, jakoś coś takiego właśnie. Aparajs, no mogę zrobić, no ale co tu jest, no 12, 10, 11, także
Jak macie Xiaomi i dostaliście bana, to możecie się odwołać od niego do Niantica, tak.
piszcie to Niantica, Niantic to rozpatruje, bo Niantic wie, że coś poszło nie tak, przyznali się do tego, że nie powinno tak być i te bany po prostu jakby podlegają pod inną ocenę.
Weź mi to złap. I z tego, co czytałam, to faktycznie chodziło o tą aplikację, co przyspiesza gry na Xiaomi i Niantic uznał, że to jest nielegalna aplikacja. Na GoHubie jest w ogóle artykuł, więc...
Znaczy, masz zapałem.
Tak, dziękuję.
Tradę kulka, już sobie zapisałem. Ja nie będę tego wyłączał tutaj do nagrywania, to się najwyżej potnie. Proszę do Jarbiego muszę napisać, czy robimy to takiego trade'a, czy nie takiego trade'a.
Mam nadzieję, że Jarbi już złapał. Ja myślę, że złapał, bo wycieraczki u niego działały. Zresztą robimy tradę. Tutaj nie ma nic innego na tej rozmowie, także myślę, że spokojnie możemy tą rozmowę wrzucić tutaj, Jarbi się nie obrazi.
No ja to wytnę.
Nie, wrzucisz. Także chodzimy we Friendsów, tak. No, M tak. M2 Shadow Kulka. M2 Shadow Kulka. Tu gdzieś, o jest Jarbi. I robimy sobie Lucky Trade na M2 na Shadow Kulkę, czyli wystarczy wziąć sobie Resend. Trade kulka. Ja nie wezmę tego samego tutaj, ja wezmę tego pierwszego Shadow Kulka, który się nazywa. Przez 3. To jest bardzo ważne, żeby napisać Shadow Kulka przez 3.
Był jeden shiny tutaj u chłopaka, który miał 24 level.
No aha.
98 IV.
Co?
No.
Ja pierdzielę. Dobra, lecimy z tym koksem tutaj. Ja zakładam okulary, żeby blask tego Mewtwo, żeby mnie nie dojebał. Dobra. Nie jest źle, uwaga. Nie! Kurwa! To HP za takim nie mogło być na odwrót? Serio?
I właśnie Shirako wrzucił, że ma shiny.
Szrotowe, ale ma.
Szrotowe. Znaczy...
Serio?
Shirako, wiem, że oglądasz twoje Mewtwo.
O, Jarbi dostał 8-2. Ja by sam Jarbiemu co dostałem. No nie, no nie będę tego chyba robił, no. Ja wiem, że to jest Shadow Ball 3. Nie, ja to na razie zostawię, nie będę tego jeszcze usuwał, bo to jednak jest Mewtwo z Shadow Ballem i to jest rzadkie coś. I dopóki nie zrobię wszystkich extraidów, nie wytraduję wszystkich Mewtwo z Shadow Ballem, to, że tak powiem, ja to jeszcze po prostu wyczekam. Nie przedłużając, widzimy się na ostatnim, trzecim EX Raidzie dzisiaj, który jest dopiero za prawie 2 godziny, także czas na obiad. Widzimy się na obiedzie, po obiedzie na EX Raidzie. Zobaczymy, co dzisiaj tam wymyśliłem sobie do jedzonka.
Yeah. 2, 2, 3, 3. I'm on 10 again. Yeah. State your name. Big been dope on flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping it.
Siema. I zaraz wróci.
<laughs> Zajebisty.
Chodź.
Nie mamy nic, nie?
No nie mamy nic. O, i coś się nie udało.
O, był na chwilę. No, dawaj.
No.
Siema.
<laughs>
Ale fajny.
No nie mam nic dla ptaka.
No masz. No nie mam frytki dla wróbelka.
Ale jak czeka na frytkę.
<laughs> Jak on w ogóle nie zaskakuje.
Ej, fajnie.
Nagrałaś to wszystko?
Ja mam nagrane, no minutę już mam.
No to wystarczy, to pa.
Pa, pa! Czekaj, jeszcze zobaczymy. Tak jak zagląda!
No nie mam dla ptaka frytki.
Pa, pa! To wyłączam, tak?
Mhm.
A jak śmirgnął tym.
Zjedliśmy, odpoczęliśmy i ostatni ekstra dzisiejszego dnia, czyli numer 3. Zobaczymy, co nam wpadnie. Tym razem robimy to w 6, w 7 osób chyba, jeżeli dobrze mi się wydaje. Czyli Jarek, Kuba z Gdańska, Wrona, Raul Janno, DreamBasta, czyli ja, Batelia 8-2, to tego jeszcze ziomka nie mam we Friendsach. I 11 jednak już jest osób. A zapomniałem, że Jarek ma po prostu mnóstwo kont. Księżniczka Pony.
No to nie ja.
Ale Dream Pusha też jest. Nie wiem dlaczego w ogóle ja wcześniej nie wiem, czy używałem Starpisów, czy nie. Włączę sobie teraz Starpisa, bo jest więcej expa. Więcej Stardusta z raid, bo mamy Stardust Blast. Ale dzisiejszego dnia ja olewam Stardust Blast, gdyż iż ponieważ non-stop raz pada, raz nie pada, raz pada, raz nie pada. I zastanawiam się, czy zrobić live'a, także czy był live, czy nie, to dowiecie się. To już będziecie wiedzieć, czy był live, jak to będziecie oglądać. <laughs> Po prostu mam rozkminę, ale prawdopodobnie tak będzie, że ten live się odbędzie. Czyli dzisiaj, w niedzielę, czyli już jest po fakcie, jak w ogóle to oglądacie. Prawda, Puszu?
Tak.
Ja sobie wezmę 6 Gengarów. Dlaczego nie? Co jeszcze?
Dajcie znać, jak wasze Mewtwo.
Właśnie, dajcie znać w komentarzach, jak wasze X-Raidy dzisiejsze, co tam dostaliście z tych X-Raidów, czy dostaliście Shiny, bo ja dzisiaj słyszałem o dwóch Shiny dopiero?
Ja widziałam... No bo Olek, Shirako i ten dzieciak.
2, 3... No to 3 Shiny. Słyszałem, na 3 X-Raidy różne. Słyszałem o 3 Shiny, w tym jeden Shiny 9.8.
Ciekawe, czy 14, czy 15.
Ja myślę, że 15, jak nie mówili, że 14, to myślę, że automatycznie to chodziło, że to była 98 z 15 ataku.
Nie był chory.
Nie był chory, był całkowicie zdrowy.
Chociaż takiego chorego to chyba bym zmaksowała.
No, Shadow kulka.
14, nie? No, 14 no ale jest.
Jejku, nie tu klikałem i dopiero tylko jedną Shadow kulkę puściłem tym Gengarem. Bo mam Gengary, które mają wykupione dwa ataki. Nie wiem dlaczego. Nudziło mi się widocznie kiedyś i to coś takiego sobie wykombinowałem. Zaraz to się nagrywa, tak, jest czerwona kropka.
A nagrywasz ekran?
Ekran też się nagrywa, bo powiedziałem 3, 2, 1. Zresztą pewnie słychać na nagraniu, że deszcz pada znowu. I tak dzisiaj cały dzień. Także typowa, leniwa niedziela dzisiaj nam wyszła. Spotkaliśmy fajnego wróbelka, ale to też widzieliście.
Bo jak jest genialny.
Wróbel był zajebisty, naprawdę, nie? Wróbel wymiatał.
Frytki chciał.
Albo kawałek bułki. Nawet nie wiem, który Gengar właśnie wszedł do akcji, ale myślę, że ten Gengar zakończy żywot tego Mewtwo. Co ty chcesz ode mnie?
Żebyś buzię otwierał.
Otwieram buzię, jest wyraźnie, wszystko rozumieją. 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 Rozumieją?
Nie wiem. Patrzę na CP.
Zwariowałem teraz, dobra.
Ale szrot.
64! Czyli szrot dalej, nie.
No to może...
Shiny? Masz zwykłe.
Zwykły. A ten jakiś wkurzony.
Zwykłe. Ale pamiętajcie, to trzeba złapać. Bo to jest bardzo ważny towar na Lucky Trade'y. Oczywiście pamiętajcie, na Lucky Trade'zie Mewtwo taki tylko z takiego samego Mewtwo, czyli Shadow Kulka za Shadow Kulkę. Tak samo Shiny Shadow Kulka za Shiny Shadow Kulkę. Nie dajcie sobie czegoś tam wmówić od kogoś.
Albo za jakiegoś Shiny Sentreta, albo coś takiego.
No, nie, nie, nie. Wyskakuje.
Za Cherubi. We Wrocławiu bardzo lubią Cherubi.
Cherima.
Cherima, a no.
I kolejny. Wyskoczył. Znaczy, na dobrze wyskakuje, to bym sobie w końcu zrobił tego questa na spinę do końca. Przydałoby się.
Wyskakuje.
Ile ci kulek zostało? Mi 13.
11.
No szybciej ode mnie wyrzuciłaś te kulki?
Jakoś tak. Grejty rzucę.
Mhm.
No bo ekscelenty to wychodzi.
No to poczekaj, to ja ci już porzucę najwyżej.
Siedzi.
Tak? Siedzi tak, rzeczywiście. Ja jeszcze patrzę jak... Nie złap się teraz! Dziękuję. I teraz się możesz już złapać, bo to będzie już wtedy... 10, 15, 10?
No.
Bo to już wtedy będzie quest na spindę zrobiony.
Tak i tam wiecie.
Ja standardowo przy takim czymś trzeba czekać na atak. Excellent. I ja teraz mówię wam, quest zrobiony, to on się złapie. 2 i siedzi. Basta prorok. Także pamiętajcie, dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze dzisiejsze X-Raidy. Jeszcze tu aparajzik.
15, 12, 14. To jest 8, 9, jeżeli dobrze kojarzę. Czekaj. 15. 9, 1?
Wiesz co, weź sobie już trudno walić to nagrywanie ekranu, najwyżej się zwali. Weź ten...
No tak, 9, 1, bo jakby było, bo zobacz, tu jest 12, tak?
O. Możliwe.
Jakbym defense przełożył jedynkę do 3 HP było 15, było 15, 11, 15.
No.
No to ja się cieszę, to jest taki potencjalny do zrobienia. Naprawdę. Także walić nagrywanie ekranu.
Czekaj, ile ty mówiłeś?
No 15, no nie, no czekaj, jak ja już zgubiłem. Ja dzisiaj nie myślę, tak jak mówiłem. <clears throat> CLCIV odpalę, nagrywanie ekranu się zrąbia niestety, no ale cóż. 9.1, dobrze mówiłem, 15, 12, 14, ja się cieszę. To jest już taki potencjalny do zrobienia, naprawdę, udało się nawet. Jak był shiny, to w ogóle bym się cieszył. Dobra, także co? Pamiętajcie, dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze dzisiejsze exraidy. Pamiętajcie, że 20 widzimy się na PvP w Galerii Metropolia na poziomie -1 w strefie Rebel. W strefie Rebla, tak, w strefie Rebla takim ich gier, że tak powiem. O nagrodach mówiliśmy, są bardzo zacne, czyli powerbanki GP, bon na całe menu do drukarni, naprawdę najlepsza kawa w mieście, najlepsza kawa i najlepsza ciacha w mieście w drukarni, serdecznie polecam. Znam, że tak powiem, właściciela <laughs> nawet, że tak mogę to powiedzieć. I naprawdę kawa jest zacna, ciacha są bardzo zacne. I jest to moja ulubiona kawiarnia od tak naprawdę już ponad 3 lat w Gdańsku, a nawet w całym Trójmieście. Dodatkowo również żelki od Candy Shopa z Galerii Bałtyckiej. Case'y <clears throat> do telefonów od funcase.pl. Czy ja czymś zapomniałem, kotek?
Nie, to wszystko.
Wszystko ładnie wymieniłem, przygotowałem się ekskluzywnie, prestiżowo. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkie linki są podane na dole w opisie. Wszystkie linki, czyli wiecie, grupa, fanpage i wszystko, wszystko inne i to jest bardzo potrzebne. Także co, widzimy się niedługo, do zobaczenia, cześć.